Aha, o tak, to lubię. Ten utwór jest świetny. Uhu, teraz czas na kolejny utwór. Yeah, super! O, a to kto? Nikogo nie zapraszałem. Co? Policja? Dzień dobry. Otrzymałem zgłoszenie, że u pana w mieszkaniu bardzo głośno gra muzyka. O, a niby kto mnie zagonił? Zresztą głośno, nie głośno, nie ma ciszy nocnej. Proszę pana, w tej kamienicy mieszka starszy pan, który ma bardzo słabe, chore serce. Proszę ściszyć muzykę. Ten pan musi wypoczywać. Niedawno wrócił ze szpitala. Ach, no dobra, niech będzie. Ach, co mnie jakiś stary dziad obchodzi? Och, jest dzień. Powinienem słuchać muzyki tak głośno, jak mi się to tylko podoba. Och, dziadziuniu, przyjechałam tak szybko, jak mogłam. Jak się czujesz? O, jest mi strasznie niedobrze, wnusiu, ale ogólnie jest już trochę lepiej. O, a to co? Co tak głośno? Dziadziu, zrobiłam ci herbatę. O rety, ale kto tak głośno gra? Och, przecież tego się nie da wytrzymać. Och, no wiem właśnie, mi też ciężko to znieść. Sąsiad gra bardzo głośno, ta muzyka mnie wykańcza. A wezmę jeszcze drzem, mój dziadek go uwielbia. Och, twoja siatka jest już bardzo ciężka, dasz radę ją donieść? Oczywiście, poradzę sobie. Uff, faktycznie trochę ciężka. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Uff, jeszcze tylko kawałek. O, o nie, że też musiałam się potknąć. Och, drzem, tylko nie drzem, och. O, witaj. Pomogę ci pozbierać owoce. O, dziękuję. Och, nie zdara ze mnie, potknęłam się i wszystko się wysypało. A zdarza się najlepszym. E, Mieszkasz tu? Nie, opiekuję się moim dziadkiem. Ostatnio źle się czuję. O, to pewnie ten starszy pan. Co? Nie, nie, nic. Tak tylko do siebie mówiłem. Ach, no dobrze, dzięki, że pomogłeś mi pozbierać owoce. Teraz bez drzemu siatka jest o wiele lżejsza. Mogę ci ją zanieść, jeśli chcesz. Nie, dzięki, poradzę sobie sama. Och, jaka piękna, jaka miła, jaka wspaniała dziewczyna. Dziadziu, przyniosłam ci coś pysznego. Sok pomarańczowy i owoce. O, śpisz. To dobrze, sen to zdrowie. Musisz odpoczywać. Rozpakuję zakupy.
O? O nie! Znowu to samo, ta głośna muzyka. O rety, no tego naprawdę nie da się wytrzymać. Dziadek się obudzi. Wnusiu, wnusiu, bardzo źle się czuję. Chyba powinienem pójść do szpitala. Ojej, dziadku, połóż się. Ech, połóż się, a ja zadzwonię po karetkę. Zaraz przyjedzie lekarz i na pewno ci pomoże. Szybko, szybko, potrzebna karetka do mojego dziadka. Szybko, on bardzo źle się czuje. Dzień dobry, już jestem. Dzień dobry, proszę pomóc mojemu dziadkowi. Niech pan się zajmie moim dziadkiem, a ja zajmę się tym kimś, kto tak głośno puszcza muzykę. Haha, woo, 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 yeah! Ścisz tą muzykę natychmiast! O? Jak ty tu weszłaś? Czemu nie zadzwoniłaś dzwonkiem? Dzwoniłam, ale nie słyszałeś. To ty! Och, przepraszam, no nie wiedziałem, że aż tak to przeszkadza ludziom, którzy tu mieszkają. Mój dziadek jest bardzo chory. Przez ciebie poczuł się jeszcze gorzej. Przyjechała karetka. Jak coś mu się stanie, to cię normalnie ukatrupię. Przepraszam. Głupio postąpiłem, nie chciałem. A jak coś się stanie mojemu dziadkowi, to ja nie wiem, co zrobię. Kocham go najbardziej na świecie, nie chcę, żeby coś mu się stało. No już, nie płacz, przepraszam, naprawdę mi głupio. Chodź, pójdziemy zobaczyć, co z twoim dziadkiem. No i co, panie doktorze, co z moim dziadziuniem? Dostał zastrzyk, już lepiej, ale pani dziadek musi więcej odpoczywać. Na pewno by chciał, tylko nasz sąsiad... Uff! Ej, no już się tak na mnie nie złość, przepraszam, to się więcej nie powtórzy, naprawdę. Musi pan zrozumieć, że w tej kamienicy mieszka bardzo chory starszy pan. On potrzebuje spokoju. Proszę sobie kupić słuchawki. No tak zrobię. Dziadziuniu, och, tak cię kocham. Wszystko będzie dobrze. Och, a to kto znowu? Ho? To ty? Jak ci nie wstyd tu przyłazić? Wynoś się stąd! Hej, przyszedłem przeprosić. Naprawdę jest mi głupio, jest mi wstyd. Zobacz, przyniosłem ulubiony drzem twojego dziadka. Ostatnio stłukłaś go niechcący, pamiętasz? Tak, pamiętam. Pomogłeś mi wtedy pozbierać owoce. Myślałam, że jesteś zupełnie inny. A ty? Och!
Słuchaj, no ja naprawdę nie jestem zły. Jest mi głupio, chcę przeprosić, wybacz mi, proszę. Wnusiu, nie bądź taka uparta, wybacz mu. Och, no cóż, skoro mój dziadek tak mówi, niech będzie, wybaczam ci, ale musisz sobie kupić słuchawki, jeśli tak bardzo lubisz słuchać głośnej muzyki. Och, jasne, przepraszam. No dobrze, e, trzymaj drzem dla twojego dziadka. Ach, dzięki. Jeśli historyjka ci się podobała, koniecznie zostaw łapkę w górę. Subskrybuj kanał Bajolanki i bądź na bieżąco z nowymi odcinkami. A do usłyszenia! Pa!